Witam wszystkich bardzo serdecznie w najnowszym odcinku serii Big Brother. Jeżeli lubicie tą serię simową, to koniecznie zostawcie łapkę w górę. I na dzisiejszy odcinek Wielki Brat ma dla Was niespodziankę. Uwaga, według Waszych głosów, bo aż 59% zdobył Emil Jankowski. Ale z racji tego, że użytkownicy Domu Wielkiego Brata byli tutaj mniej niż 24 godziny, dzisiaj nikt nie odpada, ale Emil Jankowski otrzymał automatyczną nominację, a kto będzie nominowany jako drugi, tego dowiemy się od uczestników. Niech oni zagłosują, z kim mieli najmniejszy kontakt, tego teraz się dowiemy. Emil, według głosowania widzów powinieneś dzisiaj odpaść z programu, ale Wielki Brat ma dla Ciebie niespodziankę. Dzisiaj zostajesz, ale jesteś automatycznie nominowany. Zobaczmy zatem, kogo oprócz Ciebie uczestnicy wytypują do odejścia z domu Wielkiego Brata. Kogo nominujesz? Lilianna Kozłowska, Oliwier Kamiński, Lilianna Kozłowska, Daniel Woźniak, Lilianna Kozłowska, Lilianna Kozłowska, Lilianna Kozłowska, Eliza Lewandowska. Lilianna, Emil, jesteście nominowani do opuszczenia domu Wielkiego Brata. Lilianna otrzymała aż 5 głosów. Eliza, Daniel i Oliwier po jednym. W domu Wielkiego Brata rozpoczęły się poranne przygotowania i ogarniania. No i jak już się dowiedzieliśmy, według uczestników domu Wielkiego Brata nominowana jest Lilianna Kozłowska jako druga, więc w kolejnym odcinku to wy zdecydujecie, kto odpadnie. Piszcie w komentarzu Lilianna Kozłowska bądź Emil Jankowski, jeżeli chcecie, żeby odpadł. Głosujcie, kto ma odpaść. A druga niespodzianka w domu Wielkiego Brata jest taka. Wyspiarskie życie! I zobaczcie, kto nam tutaj pływa. Eliza Lewandowska jako pierwsza odkryła, że drzwi domu zostały otwarte i jest tutaj wejście do basenu. Ale za chwilę wprowadzimy wszystkich uczestników do wody i zabierzemy drabinkę. I będą mogli wejść tylko tutaj. I tutaj rozpocznie się dzisiejszy poranek, jak również noc. Tutaj będą nocowali. To jest, słuchajcie, zadanie Wielkiego Brata na dziś. Uwaga, wszyscy już zmierzają na naszą malutką wysepkę. Możemy też poznać ich stroje kąpielowe, jak oni wyglądają. Nie mamy tutaj jeszcze Igi. Iga jako ostatnia idzie właśnie do basenu, ale mam nadzieję, że już wszyscy są, bo zabieramy drabinkę. No dobrze, no to jesteśmy tutaj. Niech nasi uczestnicy się rozgoszczą. Zobaczcie, Lilianna wydaje się, jakby się nie przejmowała dzisiejszymi nominacjami. Swobodnie huśta się na huśtawce. Oliwier sobie tutaj zagaduje do Eliski. Zobaczcie, jakie romansiki przyszła.
Whippasu Plingo.
Tutaj również Natalia.
And
Wiktor sobie zajadł jakieś jogurty. A myślałam, że on to w powietrzu trzyma, ale byłyby jaja. Także Wiktor siedzi tu. Przyszedł do niego pogadać Oliwier, więc Oliwier, widzicie, taki dzisiaj od rana kontaktowy. Co robi Daniel Woźniak?
Daniel Woźniak już tutaj przy lodówce, zimne napoje, a nasz kolejny nominowany Emil Jankowski trochę się nudzi. No i pewnie zastanawiacie się, jak oni będą spać, co tutaj będzie. Będzie właśnie tutaj łazienka jest na zewnątrz, ale widzę, że ktoś się tutaj załatwił, bo to są krzaczki, do których mogą się simowie załatwiać. Tutaj jest wszystko ogrodzone płotem, no i mamy łazieneczkę w tym miejscu, tu mogą wyjść, a reszta, zobaczcie, jest ogrodzona. Tutaj jedyne można wskoczyć, ale tu się nic nie znajduje. A tutaj są te kamienie, więc mogą sobie pływać, mogą sobie spędzać czas na wyspie. Zobaczcie, tutaj dam też te dmuchane rzeczy z wyspiarskiego życia. W ogóle jest druga seria na kanale. H2O wystarczy kropla, właśnie z tym najnowszym dodatkiem simowym, więc możecie zobaczyć sobie. No i dziewczyny się tu opalają. Bardzo fajny pomysł. Właśnie byłam ciekawa, jak zareagują uczestnicy Domu Wielkiego Brata na to, że tutaj będą na basenie, a dziewczyny się relaksują na basenie, na wyspie zamknięte. Zobaczcie, nigdzie wyjść nie można, a tutaj jest bardzo, bardzo mało miejsca. No i mamy kolejną atrakcję. Zobaczcie, Wiktor Nowak tutaj chce rozweselić trochę towarzystwo, ale jakie on ma tatuaże, wow, i gra na gitarze. No coś mu to tak średnio idzie, ale próbuje. Przysłuchuje się temu wszystkiemu Daniel Woźniak, który planuje zaraz wskoczyć do wody i popływać. Zobaczmy jego umieśnione ciało, proszę bardzo. Kolego, może sobie wskoczysz tutaj na jakieś dmuchańce, może na pizzę, odpręż się, możesz tutaj wpaść. O, i tutaj w tym kierunku zmierza też Oliwier, a Oliwier idzie do łazienki. Dobrze, że mamy takie przenośne łazienki, bo gdzie oni by się załatwiali? Do krzaków. No właśnie, w krzakach już ktoś był. Jeżeli chodzi o jedzenie, no to tutaj jest tylko lodóweczka, ale można też rozpalić ognisko i w ognisku sobie coś zrobić, więc zobaczymy, jakie pomysły będą mieli simowie. Co się z tobą dzieje? Halo, zobaczcie. Zmarznięta, wychodzenie z powodu temperatury. No nie wiem, co ci się dzieje, przecież jest lato. I tutaj mamy balony z wodą i można urządzić bitwę na balony, więc poprosimy tutaj, żeby nasza uczestniczka wzięła wszystkich, zaprosiła do zabawy. Mam nadzieję, że każdy dołączy, więc Natalio, zapraszaj tutaj wszystkich. Jeszcze nigdy tego nie widziałam. Natalia, zobaczcie, jaka wytatuowana. Wszyscy lecą, oprócz chyba Oliwiera, który wychodzi z łazienki. Wiktor Nowak tutaj jest. Oj, jakieś SMS-y, na, nikt tego nie widział. No i co, rzucajcie się. Koledzy i koleżanki, chcemy to popatrzeć, jak to wygląda. Wow! <laughs> Pojeździmy sobie tu kamerą. Kto startuje? A, nietrafiony strzał. Zobaczcie, jak się podzieliła dziewczyna. Dziewczyna, właśnie, drużyna. Tutaj dziewczyny A tu chłopaki. O, Eliza przyszła do chłopów. Także słuchajcie, dziewczyny, kto dotrwał do tego momentu filmu, niech pisze w komentarzu. Zobaczymy, kto uważnie ogląda. Emil ucieka. Tutaj jakieś zamiany ciągle są. Lilianna, zobaczcie, jaka opalona kobitka. Dużo uczestników ma tu tatuaże, jak widzicie. A w odosobnieniu nie pojawił nam się na bitwie z balonami Daniel. Tutaj sobie relaksuje się. Ja mu to zaznaczyłam, więc może po prostu to odkliknę, żeby przyszedł, bo to nie była jego własna wola. No i tutaj mamy wytatuażowanego Wiktora razem z Emilem. Przeciwko całej grupie! <laughs> Wielki Brat umieścił niespodziankę, którą zajął się Daniel Woźniak, a mianowicie grill, bo zobaczył, że tutaj wszyscy są głodni, żeby nie było tutaj żadnych afer i awantur, można sobie za chwileczkę zjeść śniadanie. Byliście bardzo ciekawi, kto jest miłośniczką natury, przyrody, wegetarianką. No i tutaj się właśnie okazało, że jest to Iga Kwiatkowska. Iga zajęła się przygotowaniem jakiegoś fajnego kształtu w drzewku bonsai. Jedzenie zostało przygotowane. Tutaj jest kiełbas z papryką. Zobaczymy, czy wszyscy się poczęstują. Hej, będziecie siedzieć i tu jeść? O, czyżby jakiś romansik? Coś tutaj śmierdoli. Jest tu, słuchajcie, jakiś smrodek i chyba jest to, zobaczcie, Oliwier. Oliwierze, co się z tobą stało? Zobaczcie. Higiena nie za dobrze, więc musi wybrać się do łazienki. Tutaj uczestnicy, jak widzicie, nie dbają o porządek. Miski porozwalane, tutaj ten, ale śmietnik jest, więc zobaczymy, kto kiedy się za to zabierze. Festiwal się rozpoczął, ale to nie dla naszych uczestników. Oni nie mogą wychodzić tutaj z domu. Oj, nie, nie, nie. Choć wygląda to naprawdę fajnie, wakacyjnie, ale jak widzicie, mało miejsca jest i ciekawa jestem, jak przetrwają noc. Jeśli chodzi o osobę odosobnioną od grupy, jest tutaj tym razem Eliza, ale na początku dobrze się udzielała. Zjadła oddzielnie i teraz idzie się relaksować. Może akurat tego potrzebuje. Nie wiem, czy tutaj w tych łazienkach uczestnicy mogą się umyć. Jeśli nie, no to jest trochę problem. Kto zdążył rano, to spoko, a kto nie, no to będzie taki dzisiaj smrodkowy. Dostali specjalnie tutaj ławeczkę, wszyscy usiedli przy basenie, ale fajnie, możemy teraz się przyjrzeć uczestnikom z bliska. Zobaczcie, kto tutaj sobie razem gada. Takie grupki się porobiły. Plażuje sobie tutaj Daniel, opala się, zobaczcie, relaksuje. Sprawdźmy, co u innych uczestników słychać. O, ktoś się zajął sprzątaniem i jest to Emil. Dowiedział się o nominacjach, to teraz, wiecie, chce się trochę przypodobać widzom, że tutaj dba o porządek, jak nikt się tym nie zajął. Bardzo dobrze, to na plus. Kolejna nowa rzecz, którą mogą zająć się mieszkańcy na naszej mini wyspie, jest to taka fajka wodna shisha. No i tutaj sobie siedzą uczestnicy, zobaczcie, fajnie się tym zajmują. Widzę, że od wielu troszkę smrodkiem zalatuje. Oj, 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 ktoś tu nam się zakrztusił. Bardzo, ale to bardzo brudna Iga. Ona tutaj się zsikała, jak widzicie, więc Tak to jest. <laughs> O, no i jeszcze przygląda się temu Daniel, chyba jest zainteresowany, a mamy tutaj też bańki wodne, więc poprosimy, żebyś przetestował bańki. Chciał sobie pogadać z Wiktorem. Zobaczymy, jak wygląda puszczanie baniek. Siadasz sobie? Do wody lecisz? Oj, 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 ja nie wiem, co on kombinuje. Widziałam, że w wodzie jest Eliza. Eliza właśnie jakoś dzisiaj tak sama. Nie wiem, może ona nie lubi tego smrodu. Wygląda najczyściej z tych wszystkich i jest bardzo szczęśliwa. Zerknijmy. Wow, zobaczcie, zadowolony. Tylko ten zielony smrodek. No niestety, co pan zrobisz? Nic pan nie zrobisz. Do wody wybrała się również Natalia. Chyba ona chce tu się zakomponować troszkę z Eliską, bo jako dwie dziewczyny jedyne pływają. Tutaj mamy Oliwiera, Igę, Wiktora i Liliannę, a śpi sobie Emil. W namiocie śpi. No spoko. Więc jak widzicie, jest mniej łóżek, mniej miejsc do spania niż uczestników. Zobaczymy, kto dzisiaj będzie spał na ziemi, albo kto w ogóle nie będzie spał. Zabawa się skończyła tutaj. O, ktoś tu ćwiczy. Mamy tutaj sportowego świra Wiktora, a jeśli chodzi o nasze drzewko bonsai, no to tak się skończyło jego przecinanie. No niestety, co robi Eliza? Eliza ćwiczy jogę. Jak widzicie, tutaj jest mata do jogi, tak dla zmyłki koło ręczników położyliśmy, więc ktoś się tym zainteresował. Widzę, że dzisiaj Wiktor taki jest pobudzony, więc damy mu zadanie od wielkiego brata. Niech zajmie się barem. Niech tutaj przygotuje drinki dla uczestników. Myślę, że zbliża się wieczór, więc będzie bardzo fajnie. A jedyny, który tutaj został, to Oliwier na tych wszystkich krzesełkach, więc Oliwierze poprosimy, żebyś rozpalił ognisko. Myślę, że będą dzisiaj działy się tu niezłe rzeczy. Nikt nie skorzystał z tej sztalugi. Można było coś namalować, ale nikt się nie kwapił. Co robią reszta osób? Tutaj śpi sobie Iga. Następnie drineczki tutaj chyba będą robione, więc kliknijmy przyrządź drinka. Dla kogo? Nie wiadomo. Myślę, że możesz ćwiczyć przygotowanie drinków, to będzie fajna opcja dla Ciebie. Eliza jest bardzo skupiona przez te ćwiczenie. Ognisko jest już rozpalone. Myślę, że jak uczestnicy tutaj się zejdą, to będzie fajna impreza. A co robi reszta? Pływają sobie. Zobaczcie, tutaj mamy naszych pływaków. Ktoś tutaj przyszedł bawić się balonami. O, czy to jakieś romansiki? Musimy włączyć więcej światła, bo jest tu zdecydowanie za ciemno. A więc rozpoczynają się wieczorno-nocne przygody. Oliwier robi nam pokaz tańczenia z ogniem. Zobaczcie, jaki szalony. Ognisko jedno jest rozpalone. Troszkę dałam oświetlenia, żeby było jaśniej, ale też mamy drugi ogień. No i poprosimy może Emila Jankowskiego, żeby on nie szedł spać, tylko żeby dorzucił kłodę i tutaj może przy tym ognisku sobie pośpiewamy, poopowiadamy straszne historie, różne takie rzeczy, więc kto wie, co tu się wydarzy.
Ach, te moje brudaski, tego się nie spodziewałam, że będą dzisiaj takimi brudzikami. Tutaj wszyscy podeszli do ogniska, oprócz Wiktora, któremu muszę to pousuwać, żeby mógł zająć się właśnie interakcjami z grupą, bo przez to, że mu kazałam zajmować się barem, to tutaj przyszedł. Czy mamy tu wszystkich? Proszę bardzo, Emil jest, Eliza też, Daniel również jest z nami, Lilianna, Natalia.
In a prep Zoom. Roga.
Natalia jakaś czyściutka, co? Wiktor, Iga i Oliwier. Wszyscy są. No to może poprośmy o powiedzenie historii Natalia. Niech opowie historię grupie. Baśń, opowieść przygotowa. Straszna opowieść o goblinie, więc zapraszamy wszystkich do słuchania. Na pewno sobie też coś upieczemy, no ale to za chwileczkę. Coś Natalia nam się zbuntowała i nie chce opowiadać. No cóż. Ła! Co to się stało? Pożar! Czy wy to widzicie? Nie wierzę. Nasz bohater Emil gasi pożar. Ła! O, i jeszcze dorzuciła się tutaj Eliza, żeby pomóc.
Orba!
Co tu się dzieje, kochani? Tego to się chyba nikt nie spodziewał. Ja jestem w szoku. Teraz to mi się wydaje, tego ogniska to chyba nikt nie chce się dotykać. Naprawdę mega, ale to mega dziwne. Zobaczymy, co oni tutaj będą robić. Wielki brat zabrał im jedną atrakcję, czyli tą sziszę. Ktoś idzie do spania. Śpi w namiocie. Natalia chciała spać, a tutaj ktoś był inny. Nie, nie, nie. Zobaczcie, flirciarska.
Ala Gorbanehi.
I przyszła rozmawiać z Oliwierem.
Funny?
Uuu. W namiocie śpi Daniel Woźniak i śpi również Emil Jankowski, czyli chłopy zajęły namioty. Zobaczymy, czy oni jeszcze się wybudzą, czy już będą tam spać. A gdzie będą spały dziewczyny? To jest zagadka. W ogóle, gdzie jest reszta ludzi? Halo, halo. Gdzie jest Wiktor? Iga? Iga śpi w namiocie z Emilem Jankowskim. O nie! Eliza Lewandowska, myślałam, że na nocne pływanie, a ona do łazienki. W łazience był też nasz Wiktor. Jestem confused, powiem wam, po tej całej <laughs> sytuacji z tym pożarem po prostu nie wytrzymam. A Oliwier został sam. Zostawiła go tu Iga, poszła spać. Brudasku ty. Spać poszła też Lilianna. Zobaczcie, tak ona tutaj wygląda. Wybrała sobie ręcznik, choć był też jeszcze wolny leżak. A zobaczcie, kto śpi na dmuchańcu. Wiktor tutaj wybrał swoje stanowisko do spania. I Daniel Woźniak śpi razem z Natalią w namiocie w jednym miejscu. Nie śpi nam jeszcze mianowicie Oliwier razem z Elizą.
Shalbuna Brogi.
Czy tutaj jakaś randeczka na brudaska?
Nuloy, huh?
<laughs> Wielki brat nie zadbał o higienę, no ale wiecie co, jeden dzień jak się nie umyją, nic im tu się nie stanie. Tu jest ciemno, nie ma żadnych świateł, nie wiem, o czym oni gadają. Wybudził się nam natomiast Emil. Poszedł pływać. Dziwna sprawa, co on tu kombinuje? Ale zdecydowanie jest to nasz bohater, kochani, on uratował tutaj tą wyspę całą. Nie wiem, o co chodzi, ale Emil Jankowski zrobił się flirciarski. Jest to mega dziwne. Lilianna Kozłowska się obudziła. Coś chyba jej tu niewygodnie spać na tej glebie. Ja się jej nie dziwię, ale chyba jednak ją potrzeba zbudziła. Idzie do łazienki. Pośledźmy trochę Emila, no i wrócił sobie do spanka, do namiotu. Wiktor się obudził, no nie dziwię mu się, bo zobaczcie, tutaj on jest na wejściu akurat do łazienki. To wszyscy tutaj, wszyscy dosłownie tu pływają. Jakieś śmierdzące jedzenie, a nie, nie śmierdzące, po prostu jedzenie. Oj, coś jej tu nie smakuje. Eliza, zimno jest jej w ogóle, zmarznięta. Co ty jesz? Co to jest w ogóle? Hot dog z tofu, już popsuty, mogłaś sobie coś nowego <laughs> zrobić. Widzę, że im to obojętne. Jedzą zepsute jedzenie, wszyscy są brudni. Tutaj mi się simowie zaczęli budzić. Oni chyba dzisiaj nie przetrwają nocy, a nie do łazienki. Pamiętajcie, że jeszcze w krzakach można się zdrzemnąć albo nawozić. Nawożenie jest to sikanko. No ja nie wiem. Wszyscy wstali. Więc jest jedna osoba, która nam śpi bez zatrzymania. Jest to Natalia i zobaczcie, o czym ona myśli. O tym, żeby nalać sobie drinka. Jestem zdziwiona. Jedyną osobą pogodną w tym całym towarzystwie jest Wiktor Nowak, ponieważ on jest bardzo zadowolony. No myśli o tym pożarze jednak, ale jednak wszyscy są nieswoi przez to, że są brudni i przez to, że był ten cały pożar. A ty gdzie jesteś? Tu sobie pływa, wróg się schował. Już myślałam, że on gdzieś wyjdzie, że znajdzie jakieś miejsce, ale nie. Wszystko jest zakamienowane, jakkolwiek by to nie brzmiało. No i mamy taką całkowitą noc, że zgasły wszystkie światła. Ale dużo osób nam nie śpi. Ten tu dalej siedzi na przyczajce. Proszę bardzo, Lilianna wstaje. Daniel tutaj się przechadza. Co ty robisz? Czy ty odpalasz ognisko? Ty jesteś szalony. Naprawdę jestem zdziwiona, że on się nawet tego nie boi. Co się dzieje z Elizą? Zobaczcie, mdłości. A może ona jest w ciąży i się o tym nie przyznała przed przyjściem do programu? Jak myślicie, to jest jej mina. Okej, 5:30, wszyscy położyli się spać, oprócz Daniela. Daniel postanowił jeść. No, tutaj się troszeczkę wyspał, zobaczcie. Każdy tutaj ładnie sobie śpi, jedynie Wiktor przeniósł się do namiotu. Zaraz pewnie zacznie robić się jasno, mam nadzieję, że nie. Koniecznie zostawcie łapkę w górę, jeżeli podobał Wam się pomysł, co tu działo się w tym odcinku. Możecie na swoje wyzwania pisać pomysły w komentarzach i głosujcie, kto ma odpaść w kolejnym odcinku. Emil Jankowski lub Lilianna Kozłowska. Widzimy się w kolejnym odcinku. Nie zapomnijcie zostawić suba, bo zbieramy do miliona i dzwoneczek, żeby dostawać powiadomienia o najnowszych filmikach. Pa, pa!